E, znacie tych ludzi, Łukasz Kojro, Janek Szała, czyli Browar SzałPiw i Browar Palatum w nieoczekiwanej kooperacji.
No, trzeba przyznać, że...
Mamy piwo o nazwie
Béatrice.
Gratis.
Béatrice, e, kooperacja niespodziewana browaru Palatum i browaru SzałPiw. No wiadomo, browar SzałPiw już jest znany z tego, że e, robi te zakazane piwa na S. E, I to jest, czy to będzie kolejne z nich? Za chwilę się przekonamy. E, opakowanie sugeruje, natomiast ja jestem zaskoczony, e, czy możemy powiedzieć, jakie piwo było piwem bazowym?
Opakowanie sugeruje, ale...
No możemy, znaczy wiem.
E, piwem bazowym był,
Iluzja.
czyli triple.
Czyli triple.
Czyli triple e, i wyszło z tego Bière de Garde.
No, Bière de Garde, czyli piwo podstarza, podstarzane pod piwnicy, no więc się zgadza.
Dobrze odleżakowany tripelek. E, parę miesięcy sobie spędził. E, dodaliśmy trochę przypraw. E, po to, żeby, żeby go urozmaicić. E, skórka pomarańczy, bergamoty, kwiat czarnego bzu.
Refermentacja w butelce.
E, Łukaszu, czyń honory, otwieraj.
Już otwieram.
Zobaczcie, tak to, tak to się prezentuje na półce. Bardzo ładnie. Z tego co kojarzę, to razem z waszym Duke of Flanders blendem to są pierwsze zero siedemdziesiąt pięć w polskim krafcie.
Tak.
Do tej pory nie było szampanówek.
O, o, jak to nie? A pamiętasz edycję Szczuna limitowaną? W dwa tysiące trzynastym roku wypuszczoną?
A.
No.
Jeszcze butelki zostały. <laughs>
No.
Kiedy to było?
dwa tysiące trzynasty.
Wtedy jeszcze nie było parcia na, na cymesy.
Myśmy mieli problem z tym szczunem, bo go nikt nie chciał kupować.
<laughs>
Bo butelka duża, bo to było drogie.
No.
A, no, to wszyscy straszą. Znaczy w ogóle jest takie niewdzięczne, że i Belgii, prawda, to jest takie nie, mało sprzedawane chyba.
Nudna Belgia. Słynna nudna Belgia.
Tak się mówi, tutaj był taki niby znany.
Ta. O.
Ach.
Dobra.
Pięknie, tak powinno być.
Jest dymek.
Bardzo ładnie nagasowany.
Barwa nie zaskakuje, wiadomo, to był triple jako baza, więc y, kolor jest y, bursztynowy, jasno-bursztynowy. Bardzo ładna piana.
No taki cie ciemnozłoty, no.
Ale
Wchodząc w szczegóły.
Ale...
to nasycenie, jak ładnie bąbelki tutaj y, buzują.
No słuchaj, no refermentacja robi swoje, oczywiście.
Refermentacja. Panowie,
I to jest właśnie też to, co rozmawialiśmy, że z kega ten triple.
zdrówko.
Tego mu troszeczkę brakowało.
No, te dodatki są od razu, od razu e, wyczuwalne w aromacie. Przede wszystkim Earl Grey, czyli bergamotka.
Bergamota.
Można by było to nazwać e, Tia Triple.
No, ogólnie teraz jest herbata na propsie, także myślę, że powinno trafić w gusta.
No.
I jestem teraz cholernie ciekawy jak z finiszem. Czy finisz jest wytrawny, czy słodowy?
Pierwsze wrażenie będzie raczej wytrawne, ale po chwili jednak zostaje ta tri triplowa baza.
O! Jest moc, jest, jest, jest mocne ciało. To jest osiemnaście Ballinga, tak?
osiemnaście.
Ach, gdyby tutaj jeszcze breciki dodać.
Byłoby inne piwo. Ale dla mnie finish jest yy, prawie wytrawny.
Zupełnie. Prawie. Bo jednak
Prawie, dlatego mówię prawie, nie?
Znaczy ciało jest potężne, ciało jest słodowe.
Ciało jest? Jest na początku ukucie słodyczy, to ukucie słodyczy jest na pewno potęgowane też estrami, morelą. Bergamota też powoduje taką pełnię, tak? I te nagazowanie, które wybucha, myślę, że jakby było trochę bardziej schłodzone, pewnie by było troszeczkę, wydawało się mniej pełne, rześkie, ale, ale finish jest jakby jest to takie uderzenie, a potem jednak finish jest dół.
tak, no, bardziej rześkie, tak, tak, ale mimo wszystko
Znaczy finisz nie jest słodki.
Nie, no wiem.
mimo wszystko to piwo jest dobrze odfermentowane.
Tak.
Ono tam zjechało po, po, poniżej trzech.
Mi, mi się bardzo podoba nasycenie w tym piwie. Rzeczywiście czuć tą refermentację, że ono na języku gra.
Gra.
Gra na języku, więc to nie jest wygazowane piwo.
Tańcuje, nie? Gra, tańcuje.
E, refermentacja ładnie zadziałała.
Jest takie przyjemne piwko, odskocznia od I P. Taka, żeby sączyć sobie ładnie przy kominku, przed telewizorem.
Znaczy powiem ci, że... Powiem wam, że nie kojarzę takiego piwa na polskim rynku. E, jest bardziej w stronę właśnie słodową, ale jednocześnie jest rześkie przez e, wysokie nagazowanie, więc nie ma takiego piwa, tak mi się wydaje.
Znaczy troszeczkę w te klimaty belgijskie na przykład idzie browar Trzech Kumpli. Oni też mają dobre sezony i tego typu piwa. Eee, no ale
Refermentacja to jest słowo klucz chyba w tym piwie.
chyba tak.
Tak, to, to dużo daje, bo to, to, to jest jedyna metoda, żeby zrobić bardzo solidne nagazowanie w butelce. Bo inaczej to...
Ale z drugiej strony refermentacja się nie, nie nadaje do, do, do większości piw. Są, są y, style bardziej predysponowane do refermentacji właśnie.
A, tak.
Głównie Belgia. Jakbyś zrefermentował I P A, to by ci nic ciekawego z tego nie wyszło.
Nie, nie, no to, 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 to musi być świeże piwo.
Przede wszystkim straciłbyś, straci, straciłbyś aromaty chmielowe.
Znaczy dla mnie to jest bardzo fajne piwo, bardzo pijalne. Ja uwielbiam Belgię i no po prostu... Z, z pewnym tutaj czekałem, bo co, co to z tego będzie, się zastanawiałem do samego końca, jak, jak to wyjdzie.
No war...
Lepsze niż Iluzjo?
No lepsze. Lepsze.
<laughs> Nie myślałem, że to przyznasz.
Znaczy inne. Ja, ja myślę, że jest troszeczkę inne. No Iluzja było takim typowym triplem, tak? A to jednak jest taki miks.
No, y, no nie, bo Iluzjo jednak y, tym właśnie finiszem y, słodkawym y, mi trochę nie pasowało, że triple powinien być wytrawny na finiszu, a Iluzjo jednak było na finiszu słodkawe.
No, znaczy...
E, ciekawe jak on, czy ty jeszcze masz jakieś
Nie.
Nie masz... Bute- nie lałeś butelki.
Nie mam. Nie, nie lałem butelki, nie mam, nie mam, więc ciężko było porównać. Pytanie właśnie, jakby zostawić bez tych tych, co by było, to byłoby interesujące. Może następnym razem spróbujemy. To będzie na ten. I myślę, że...
No właśnie, dlaczego, dlaczego Bière de Garde, a nie triple? Bo chyba na upartego można by było powiedzieć, że to jest triple.
No można by było, ale mimo wszystko to e, piwo troszeczkę zatraciło swój ten pierwotny triplowaty e, charakter, bo przez e, te wszystkie dodatki e, bardziej e,
No.
No ale do triplów też dodatki są, prawda?
poszło...
Owocowe.
Są, ale w triplu, jeżeli umiesz nazwać, jaka jest przyprawa, to znaczy, że piwo jest źle zrobione, nie?
Tak, tak.
Taka belgijska, ta, że te, tych solidnych nie przyprawy się dodaje, ale nie powinieneś umieć ich nazwać, wyróżnić. A tu jednak bergamota jest,
Tak, bergamotka zdecydowanie.
To jest...
jest, jest, jest na, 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 na mocnym takim klucie. To znaczy ona fajnie, bo ona też taka daje, taką cierpkość taką daje, która gdzieś tam daje dodatkową warstwę smakową do tego piwa. Im dłużej się go pije, właśnie przez tą cierpkość dla mnie nie jest... Mogę go pić, myślę, że nawet zero przecinek siedemdziesiąt pięć bym wypił sobie spokojnie.
Słuchajcie, idealne prezentowe piwo dla kobiet, myślę. E, kobiety na pewno nie pogardzą takim piwem właśnie z bukietem e, bergamotki owocowym, słodowe.
Ola.
E, to nie jest piwo ekstremalne, prawda?
Nie.
Każdy, każdy taki normalny człowiek by chętnie do niego podszedł.
Ja myślę, że ono jest... Tak, ono jest na tyle uniwersalne w, w aromacie i w odbiorze, nie ma jakichś nachalnych e, smaków, ani e, w, w zapachu też nie ma wyróżniających się mocnych przypraw, że praktycznie każdemu, kto, kto zaczyna przygodę, przygodę z craftem, powinno w jakiś tam sposób e, przypasować.
Tak.
Ile mamy tych butelek?
Około tysiąca dwieście mniej więcej powinno wyjść.
O, no to rozumiem, że w sklepach będzie. Bez problemu.
Na początku na pewno.
Na początku tak.
<laughs>
<laughs> Cena sugerowana?
e, jeszcze do ustalenia. Dzisiaj
Ej, ale przecież sprzedajecie to piwo.
Naprawdę? <laughs>
<laughs> degustujemy.
Czy nie? <laughs>
Tak dostajemy.
<laughs>
Znaczy ja rozumiem, że tutaj jest jakaś cena promocyjna na festiwalu, tak?
Tak, no postaramy się, żeby, żeby była e, podobna, ewentualnie niższa.
Tak, znaczy to jest też jakby, no trzeba pamiętać, że
No ale powiedzmy jakieś widełki cenowe, około pięćdziesiąt złotych?
Nie, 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 między dwadzieścia pięć a trzydzieści pięć złotych powinno być na półce w sklepie.
No to słuchajcie, no to...
za tanio.
Nie no, na prezent za dwadzieścia pięć trzydzieści złotych. Nie mówię, że za tanio, ale yy, super sprawa na prezent.
Myślę, że to jest... Myślę, że to jest taka odpowiednia cena za...
To to, czy to jest odpowiednia właściwa cena, jeżeli chodzi, patrząc na y, jakość tego piwa, tak, y, w stosunku do ceny. Znaczy, ja myślę, znaczy ja osobiście, już nawet nie wchodząc o to, że to jest nasze, ale jakbym takie piwo znaczy dostał, czy wziął, kupił sobie belgijskie, byłbym mega zadowolony. Znaczy, ale jestem, jestem belgofilem.
A też trzeba brać...
No i fajnie, fajnie rozgrzewa, tak? Ten alkohol jest idealnie ułożony w smaku.
Bra... Trzeba bra brać pod uwagę to, że i tak wszystko jest robione ręcznie, ręczny rozlew, także wszystko...
Tak, dokładnie. Wszystko, tutaj nawet żeśmy tego ręcznie, to jest prawie wspólny wysiłek, tam się całą rodzinę się zwołuje
Tak.
<laughs> No, craft, handmade, wiadomo.
i się... Dokładnie.
O to chodzi.
Dokładnie.
Dobrze, ja już będę powtórkę tutaj za chwilę repetę uskuteczniał.
Béatrice szukajcie w dobrych sklepach, kupujcie na prezenty. Idealne. I wcale nie kosztuje dużo.
Tak, i, wa- i warto próbować Belgii, a nie tylko amerykańskich chmielach.
Tak.
Zdecydowanie.
To jest przede wszystkim. Zdecydowanie.
Postaramy się coś innego jeszcze wykombinować w najbliższym czasie.
Będziemy walczyli o Belgię, nie?
Tak jest.
Na razie.
Zdrówko.